Siema, siema, tutaj was e, Dawid Raper. Po długiej przerwie chciałem wam coś e, wyjątkowego powiedzieć. E, Zacznę t- e, przesyłać jakieś tam nowe nuty, ale przede wszystkim chcę wam polecić e, pewną rzecz. Dotyczy to mm, generalnie uczniów szkoły podstawowej, szczególnie obecnym ósmoklasistom, ale e, e, tak naprawdę e, e, tutaj nie kłamię, tylko nie, nie robię jakichś tam głupstw, żeby tylko zyskać wyświetleń, ale to jest prawdziwa reklama tak naprawdę. Y, Bez żadnych kłamstw y, i y, chyba wiecie, o co chodzi. Ze względu na to, że jest piątek, a ja w piątek na dniu otwartym w szkole byłem tam w grupie muzycznej w klasie i wykonywałem tam pewną rzecz. Pomagałem im, pomimo że nie grałem na gitarze, nie chcieli zbytnio, żebym rapował, ale tam trochę zarapowałem jednak i trochę udało mi się zareklamować. Wiem, że to będzie miało pozytywny wpływ, ale wiecie, dlaczego to zrobiłem? Nie aby y, y, uniknąć obowiązków czy czegoś tam, ale tak naprawdę dlatego, że zostałem raperem dzięki tej szkole. W tej szkole y, na korytarzu koledzy słuchali tego typu muzyki, a to mnie tak bardzo zainspirowało, że nie mogłem się powstrzymać. W związku z tym y, y, polecam wszystkim y, jakimkolwiek ósmoklasistom, wyślijcie to też swoim kolegom, y, aby iść do drugiego liceum. Generalnie szkoła może jest no nie aż tak bardzo jak te pozostałe, ale y, pewne wymagania są. Ale y, przynajmniej ludzie są fajni i dlatego y, i o tym właśnie chciałem powiedzieć. Wiadomo, że szkoła średnia to środowisko, w którym trzeba kuć na pamięć, się, się dużo uczyć, ale tutaj ma się przynajmniej fajnych ludzi, więc i, i wiele fajnych rzeczy się naprawdę dzieje. Y, Mógłbym o tym y, y, zaśpiewać, ale niestety dzisiaj mi się to nie uda, więc przynajmniej nagrywam ten filmik. Dlaczego? Więc polecam te miejsce, bo zostałem raperem, Y, ale nie tylko. Z ocenami to jest naprawdę dobrze. I ludzie fajni, z- nauczyciele też. Naprawdę fajnie się y, żyje. Y, Generalnie to y, przy wyborze szkoły to y, y, drugie to jest naprawdę wybitny wybór, y, y, ale wiadomo, że tr- trzeba natrafić na odpowiedni dla siebie profil. Y, Bo jeżeli się nie trafi, to wiadomo, że y, szczęścia z- i zadowolenie dużego nie będzie, ale więc po prostu trzeba uwierzyć w, sw- wierzyć w swoje możliwości y, y, i być czymś w miarę jakimś przedmiotem tam zainteresowanym. To i rozsądnie tak naprawdę, nie dlatego, że kolega tam szedł, bo i tak kolegów tam się fajnych znajdzie, więc Dla, dlatego polecam y, swoją szkołę, pozdrawiam. I wam powodzenia, ósmoklasiści i inni na egzaminach, żebyście mieli y, punktację wysoką, bo progi niskie nie są, ale wiadomo, że dwa tysiące dwudziesty trzeci to nie jest już dwudziesty drugi. Piękne słońce wschodzi, więc, przepraszam, zachodzi i dlatego y, se już pójdę, ale wy nie odchodźcie od swoich ambicji. Na razie.